Wybory się skończyły, zaczęły się niespodzianki. Friedrich Merz szokuje wyborców, twarde obietnice dotyczące migracji i finansów topnieją na naszych oczach. Czy zamkną granice? Czy będą oszczędności? A może to była tylko gra o władzę? Dzisiaj dowiemy się, dlaczego politycy tak łatwo rezygnują ze swoich słów i co to oznacza dla przyszłości Niemiec. Sprawdź do końca, czekają na ciebie nieoczekiwane wnioski. Czy zauważyłeś kiedyś, jak podczas kampanii wyborczych politycy chętnie składają śmiałe obietnice, a potem, no cóż, sam wiesz, co się potem dzieje? Właśnie o tym dzisiaj porozmawiamy, analizując świeżą historię z Niemiec, która teraz, w lutym dwa tysiące dwudziestego piątego roku, staje się jednym z najczęściej dyskutowanych tematów. Co się stało? Friedrich Merz, lider niemieckiej Unii Chrześcijańsko-Demokratycznej, który niedawno wygrał wybory, już stoi w obliczu sytuacji, w której jego kluczowe obietnice wyborcze są wystawiane na próbę. Co więcej, dzieje się to jeszcze przed oficjalnym utworzeniem nowego rządu. Niektórzy obserwatorzy polityczni porównują nawet sytuację z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, kiedy kanclerz Helmut Kohl znalazł się w centrum uwagi za niespełnienie obietnic. Wywołało to wtedy poważną debatę publiczną, a teraz pojawia się pytanie, czy historia się powtórzy? Ale przejdźmy do szczegółów. To nie tylko kolejna wiadomość ze świata polityki, to ważna opowieść o zaufaniu wyborców, znaczeniu zobowiązań politycznych i tym, jak działa dziś system demokratyczny. Główną obietnicą jest hamulec zadłużenia. Jednym z najbardziej znaczących oświadczeń wyborczych Merza było jego zdecydowane stanowisko w sprawie hamulca zadłużenia. Mechanizm ten, zapisany w niemieckiej konstytucji, ogranicza zdolność państwa do zaciągania nowych długów, aby zapobiec nadmiernemu obciążeniu finansowemu przyszłych pokoleń. W trakcie kampanii Merz wielokrotnie podkreślał, że ta zasada jest dla niego fundamentalnie ważna. Pamiętajmy o jego słowach. Do kiedy będziemy zwiększać nasze długi? Mamy zobowiązania wobec naszych dzieci, pewnego dnia będą musiały spłacić ten dług. Dlatego zasadniczo oświadczam, tak, może to nie być łatwe, ale musimy nauczyć się żyć w ramach dochodów, które zbieramy w postaci podatków. W Niemczech to cały bilion. Nie stać nas na niekontrolowane pożyczki. Kolejny jasny cytat. Mówię o hamulcu zadłużenia tak wyraźnie, ponieważ chroni przyszłe pokolenie. Czy powinniśmy wydawać ich pieniądze już teraz, ponieważ nie możemy poradzić sobie z obecnymi zasobami? Zbieramy gigantyczne wpływy z podatków, ale twierdzimy, że to nie wystarczy, to niedopuszczalne. Oświadczenia te brzmiały jak manifest odpowiedzialności finansowej. Merz pozycjonował się jako zwolennik dyscypliny w polityce budżetowej, opowiadając się za utrzymaniem stabilności finansów publicznych i niedopuszczalnością przenoszenia obciążeń zadłużeniowych na młodzież. Co się teraz dzieje?
Jednak według najnowszych doniesień Friedrich Merz rozważa zreformowanie hamulca zadłużenia. Przy czym zamierza to zrobić nie po utworzeniu nowego parlamentu, ale jeszcze w składzie obecnego Bundestagu do dwudziestego czwartego marca, kiedy ma się zebrać nowy skład parlamentu. Na niedawnej konferencji prasowej Merz wyraził zaniepokojenie, że w przyszłym parlamencie może powstać mniejszość blokująca składająca się z członków skrajnej lewicy i prawicy, co utrudni zmianę konstytucji. Proponuje więc dyskusję na ten temat z Partia Socjaldemokratyczna, Wolna Partia Demokratyczna i Zielonymi jeszcze przy obecnym składzie Bundestagu. Ale czy nie wydaje ci się dziwne, że osoba, która właśnie wygrała wybory, opowiadając się za utrzymaniem hamulca zadłużenia, teraz spieszy się, aby to zmienić? Wygląda na to, że kapitan drużyny piłkarskiej przed meczem wezwał wszystkich do gry ściśle według zasad, a następnie próbował negocjować z sędzią, aby je zmienić. Oczywiście sam Merz podkreśla, że jego inicjatywa nie dotyczy zniesienia hamulca zadłużenia, ale innych aspektów polityki budżetowej, które wymagają zmian w konstytucji. Bądźmy jednak realistami, jakie inne kwestie są tak pilne, że należy je rozwiązać w takim formacie przed utworzeniem nowego rządu? Zwłaszcza biorąc pod uwagę, że wiele partii lewicowych od dawna opowiada się za złagodzeniem lub zniesieniem hamulca zadłużenia. Co oznacza, że Merz może uzyskać ich poparcie w tej sprawie. Nasuwa się logiczne pytanie, czy oznacza to rezygnację z obietnic wyborczych? Czy jest to rzeczywiście konieczność podyktowana sytuacją gospodarczą? Ale bardziej interesujący przyjaciele. Drugą ważną kwestią jest polityka migracyjna i kontrola granic, a tutaj zmiana pozycji Friedricha Merza wygląda jeszcze bardziej zauważalnie, jeśli nie nieoczekiwanie. Porównując jego wypowiedzi przedwyborcze z tym, co mówi teraz, widać dramatyczny zwrot w podejściu. Podczas kampanii wyborczej, zwłaszcza po tragicznych wydarzeniach w Aschaffenburgu, Merz i jego współpracownik Carsten Linnemann wielokrotnie wygłaszali surowe oświadczenia o potrzebie zaostrzenia kontroli granicznych. W swoich przemówieniach podkreślali, że Niemcy powinny znacznie ograniczyć wjazd na swoje terytorium osobom nieposiadającym ważnych dokumentów. Ponadto nazwali ten warunek jednym z kluczowych punktów ewentualnego porozumienia koalicyjnego. Julian Reichelt, znany niemiecki dziennikarz, przytoczył nawet słowa Merza, zgodnie z którymi takie ograniczenia powinny dotyczyć wszystkich osób poszukujących ochrony. Linnemann, który pełnił funkcję sekretarza generalnego Związku Chrześcijańsko-Demokratycznego Niemiec, podkreślał, że bez tego punktu partia będzie gotowa odejść do opozycji. Oświadczenia te były jasne i jednoznaczne, a wielu wyborców postrzegało je jako silną obietnicę twardej linii w polityce migracyjnej. Teraz na niedawnej konferencji prasowej Merz powiedział, że w tej sprawie nie wszystko jest tak jednoznaczne. Podkreślił, że nikt w jego partii nigdy nie mówił o całkowitym zamknięciu granic, choć podczas kampanii wyborczej robiło się takie wrażenie.
W swoim przemówieniu odniósł się do porozumienia koalicyjnego w kraju związkowym Brandenburgia, zawartego przez socjaldemokratów pod przewodnictwem Dietmara Woidke, w którym rzeczywiście zawarto sformułowanie o potrzebie kontroli granicznej. Merz podkreślił, że żaden z przedstawicieli jego partii nie ogłosił planów całkowitego zamknięcia granic. Wydaje się więc, że Merz próbuje teraz wyjaśnić swoje zmienione stanowisko odniesieniami do polityki regionalnej. Okazuje się, że jeśli partia socjaldemokratyczna w jednym z regionów Niemiec poparła pewne środki kontroli granic, to według Merza automatycznie oznacza to, że takie środki mogą być podjęte również na szczeblu federalnym. Jednak taka logika rodzi pytania. Jeśli zagłębimy się w sytuację, staje się oczywiste, że przyczyną takich zmian są ambicje polityczne. Friedrich Merz przez wiele lat był w opozycji do Angeli Merkel w swojej partii, a jego kariera polityczna przez długi czas pozostawała w cieniu. Teraz ma realną szansę na objęcie stanowiska kanclerza, ale aby to zrobić, musi utworzyć koalicję. Najwyraźniej, aby osiągnąć ten cel, jest gotów zrewidować wcześniej zadeklarowane stanowiska i szukać kompromisów z innymi partiami. Co ciekawe, nawet podczas kampanii wyborczej Angela Merkel nie była zbyt entuzjastycznie nastawiona do wspierania Merza. Jak zauważają niektórzy analitycy, dość powściągliwie przyznała, że jako członkini Unii Chrześcijańsko-Demokratycznej powinna formalnie popierać jego kandydaturę na kanclerza. Jej słowa wypowiedziane w jednym z wywiadów brzmiały następująco: jestem członkiem Unii Chrześcijańsko-Demokratycznej, więc muszę powiedzieć, Friedrich Merz. Oczywiście takie sformułowanie nie wydaje się być wyrazem gorącego wsparcia. Mimo to Merzowi udało się wygrać wybory, ale teraz stoi przed trudnym zadaniem utworzenia koalicji, bez której nie będzie mógł rozpocząć wykonywania swoich obowiązków. W tej sytuacji musi zdobyć poparcie socjaldemokratów i być może innych partii. Wydaje się, że w tym celu jest gotów zrewidować swoje oświadczenia wyborcze i szukać kompromisowych rozwiązań. Ale jest ważniejsze pytanie, co to wszystko oznacza dla ludzi, którzy głosowali na Chrześcijańsko-Demokratyczną Unię Niemiec i jej lidera Friedricha Merza właśnie z powodu tych obietnic. Dla tych, którzy wierzyli w dyscyplinę finansową i ostrzejszą politykę migracyjną? Ci wyborcy prawdopodobnie czują się oszukani i nie bez powodu, bo przed wyborami powiedziano im jedno, a teraz, zaledwie kilka tygodni po głosowaniu, brzmią zupełnie inne stwierdzenia. Ta rozbieżność między obietnicami wyborczymi a rzeczywistymi działaniami polityków podważa zaufanie do całego systemu politycznego. To nie jest odosobniony przypadek, podobne historie miały miejsce w wielu krajach. Wielokrotnie widzieliśmy, jak politycy przed wyborami obiecują znaczące zmiany, a następnie, w obliczu rzeczywistości władzy, wyjaśniają, dlaczego ich obietnice są niemożliwe do spełnienia. Zmieniła się sytuacja gospodarcza, pojawiły się nowe wyzwania, dla stabilności trzeba było pójść na kompromis. Takie wyjaśnienia są powtarzane w kółko, ale w sytuacji Merza jest osobliwość, zmienia swoje stanowisko jeszcze przed utworzeniem rządu.
Zaledwie kilka tygodni po wyborach, a kluczowe obietnice są już poddawane przeglądowi. Niektórzy komentatorzy porównują sytuację z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, kiedy Helmut Kohl, również przedstawiciel Unii Chrześcijańsko-Demokratycznej, nie wywiązał się ze swoich zobowiązań wyborczych. Otrzymał wtedy przydomek apostata. Nasuwa się pytanie, czy ten sam los nie czeka Friedricha Merza? Być może czasy się zmieniły, a współcześni wyborcy przyzwyczaili się już do tego, że politycy nie zawsze dotrzymują słowa, a nawet tego oczekują. Jeśli tak, to jest to sygnał alarmowy dla demokracji, ponieważ jej podstawą jest zaufanie obywateli do tych, których wybierają. Jeśli to zaufanie zostanie podważone, cały system zacznie zawodzić. Jakie wnioski można wyciągnąć z tej sytuacji? Przede wszystkim warto uważać na obietnice kampanii, zwłaszcza jeśli wydają się zbyt piękne, aby mogły być prawdziwe. Historia pokazuje, że politycy często obiecują coś, co jest albo trudne do wdrożenia, albo początkowo nie jest częścią ich planów. Ważne jest również nie tylko słuchanie tego, co mają do powiedzenia kandydaci przed wyborami, ale także badanie ich przeszłych działań. Styl zarządzania rzadko się zmienia, a doświadczenia z przeszłości mogą wiele powiedzieć o przyszłych działaniach. Warto też pamiętać, że publiczne oświadczenia to tylko część procesu politycznego. Za kulisami zawsze toczą się trudne negocjacje, kompromisy i niestety czasami dochodzi do odwrotu od interesów wyborców. W przypadku Friedricha Merza możliwe są różne wyjaśnienia jego działań. Być może zdaje sobie sprawę, że bez kompromisów nie można utworzyć skutecznego rządu. Być może dostępne są dla niego dane, które skłaniają go do ponownego rozważenia kwestii polityki finansowej i migracji. Istnieje jednak inna wersja. Początkowo wiedział, że niektóre z jego obietnic są trudne do zrealizowania, ale wykorzystał je jako sposób na przyciągnięcie głosów konserwatywnych wyborców, którzy chcieli zobaczyć ostrzejszą politykę w porównaniu z rządami Angeli Merkel. Wielu analityków zauważa, że Merz przez wiele lat był w cieniu Merkel, a obecna sytuacja jest jego szansą na zdobycie pozycji lidera politycznego. W tym celu może być gotowy na wszelkie kompromisy, aby osiągnąć główny cel – zdobyć stanowisko kanclerza. Jeśli rzeczywiście dojdzie do odrzucenia kluczowych obietnic wyborczych, może to mieć poważne konsekwencje dla Niemiec. Po pierwsze, zwiększy polaryzację społeczeństwa. Ci wyborcy, którzy poparli Unię Chrześcijańsko-Demokratyczną właśnie ze względu na jej deklarowane zasady, mogą rozczarować się tradycyjnymi partiami i zwrócić uwagę na bardziej radykalne siły polityczne. Po drugie, ewentualna reforma hamulca zadłużenia zmieni kurs finansowy kraju na nadchodzące lata. Niemcy są znane ze swojej surowej dyscypliny finansowej, a porzucenie jej może prowadzić do nowych wyzwań gospodarczych. Po trzecie, brak zaostrzenia polityki migracyjnej może wpłynąć na sytuację społeczną w kraju. Kwestie integracji i bezpieczeństwa pozostają ostro debatowanymi tematami, a społeczeństwo oczekuje od polityków jasnych rozwiązań. Przyjaciele, a teraz chciałbym wyrazić swoją opinię.
Cała ta historia przypomina nam, że wyborcy powinni podchodzić do oświadczeń wyborczych z większą krytycznością. Polityka to dziedzina, w której kompromisy są nieuniknione, ale ważne jest, aby upewnić się, że nie zamieniają się one w zdradę interesów obywateli. Uważam, że nie warto tracić wiary w demokrację. Tak, politycy mogą być rozczarowani, ale alternatywa, odejście od zasad demokratycznych, może prowadzić do jeszcze poważniejszych konsekwencji. Wyjściem z tej sytuacji może być żądanie większej przejrzystości i odpowiedzialności ze strony polityków. Społeczeństwo musi dążyć do tego, aby wybrani przywódcy byli odpowiedzialni za swoje obietnice, a jeśli się nie spełnią, wyborcy muszą korzystać ze swojego głównego prawa, prawa do głosowania, aby wyrazić swój stosunek do tych, którzy ich rozczarowali. Nie wiem, jak potoczą się wydarzenia, ale sugeruję, aby przyjaciele obserwowali je razem. Co sądzicie o takich zmianach stanowisk polityków po wyborach? Czy uważają je za normalną część procesu politycznego, czy też podważają zaufanie do systemu politycznego? Być może ktoś uważa, że elastyczność w polityce jest konieczna, a ktoś jest przekonany, że obietnice muszą pozostać takie same. Twoja opinia? Nie zapomnij zasubskrybować kanału i polubić ten film, jeśli podoba Ci się mój kanał i ogólnie materiał. Dziękuję za kontakt i miłe słowa, do zobaczenia w nowej odsłonie.